Witam was, moi widzowie, oglądacze. Dzisiaj sobie zagramy na Cube Game'ie, tak, Cube Game'ie w BlitzSG. Dobra, już startujemy, szybko trzeba po te skrzynki bierzemy, dobra, mamy mieczek, mamy jakieś, dobra, budki, dobra, mogą być. O Jezu, jak ja dawno Minecrafta nie grałem, zrobiłem sobie od niego przerwę, bo każdemu się on nudzi, więc wiecie, no kurde, nie można grać ciągle w jedną gierkę. Jak się gra ciągle w Minecrafta, to no szybko potrafi się on znudzić. Rozumiem, jeśli ktoś od czasu do czasu tylko na YouTube'a go nagrywa, a jak ktoś gra w niego no ciągle, a raczej grał ciągle, typu ja kiedyś, no to już tak fajnie nie jest. Dobra, widzimy tutaj jakiegoś łebka, to jego zabijemy. O, nie masz klasy niewidzialnej jakiś tam, czy nie wiem czego. Dobra, o, dobra, klepa, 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 klepa. Dawajcie, klepa. O. No, dziękuję. Zabiłem kogoś, kto nic nie miał, bo był pizdeczką, więc zajebiście 2 na 10. Dobra, o dobra, ten coś miał, kurde. Nie, gówno miał. O kurde, już myślałem, że to jakiś gracz, ale nie, to zombiak, dobra. Lecimy dalej, kurde, fajnie, że jest coś jedzenia. No proszę, jakieś jedzenie. Tutaj są skrzynki, fajnie. Czyli żelazny mieczyk będzie. Jeśli znajdzie się crafting. O, dobra, jedzenie mamy, dobra, tutaj sobie to szybko jakoś poukładamy. By przeżyć, dobra. Znaczy by lepiej było. <laughs> O Jezu, jak ja się jąkam, no bo dawno, cóż, znaczy w ogóle nie nagrywałem, to jest mój pierwszy raz, nie no, żartuję, miałem kiedyś kanał, nagrywałem, ale to było jakieś pół roku temu, nie no, żartuję, parę miesięcy temu, ale po prostu go porzuciłem, puste suby i w ogóle, no to wiecie, wstyd po prostu na tamtym zostać, więc zaczynam tutaj po prostu od nowa, więc no, mam nadzieję, że nowy kanał nowym widzom się spodoba, mam nadzieję, że będziecie mnie subskrybować. O, tam widzę skrzyneczkę, po którą chcę się dostać. O Jezu. O dobra, uda się, udało. Dobra, tutaj mamy jakąś klatę, ta jest odporność na ogień, ta ochrona przed wybuchem. No to jak na razie damy se na ogień. Dobra, zjemy sobie kurczaczka, kurczaczek zawsze spoko. Dobra, o, nawet nie zatruł, dziękuję. Dobra, i w sumie możemy lecieć, bić innych cweli po Po głowach, kurde. O Jezu, pusta skrzyneczka. No dziękuję, fajnie. Jakieś cygany były, zabrały, więc jej, normalnie jest się z czego cieszyć. Oj, olu, kasowka. Dobra, chciałem też wam oczywiście powiedzieć, że jakby to powiedzieć, no wiecie, w sposób na YouTubie, na wybicie się, no nie jest taki... O Jezu, dobra. O, żyję, żyję, żyję. Frajerze, masz, masz. Masz z łuku. Ten padzido. O, jak ładnie, jak ładnie, co to było? Czy wy to widzieliście? No widzieliście na pewno, co nie, ale jak to ładnie wyszło. Dobra. Gdzie jest najbliższy gracz? Tam jakiś cwel. Dobra, no to... O, dobra, zjemy sobie kurczaczka, by wiecie, nie marnować zbytnio jakiegoś dobrego jedzenia, to sobie takie śmieci zjemy najpierw. Dobra, wyrzucimy tutaj jakieś takie śmieci, śmieci, dobra, to nam zostaje. Marchewkę też sobie od razu zjemy. Może być królikami będziemy. Dobra, tutaj klata niepotrzebna, niepotrzebna, niepotrzebna. Patyki, patyki zostawimy. Tutaj jakieś kompasy to niepotrzebne. O, zestakują nam się fajnie. Nie wiem po co, ale dobra. Tak sobie najpierw tutaj weźmiemy jedzenie, które szybko się skończy. I dobra, jakieś takie śmieci wyrzucimy. O, o. Grzyby też są można nędzone, to też. O Jezu, o Jezu. Coś mi przymuliło, dobra. Tam craftingu nie ma. Trochę dupa. O Jezu. Dobra, gdzie jest najbliższy gracz? A, jeszcze daleko. Dobra, sobie takie śmieci wyrzucimy. Tutaj jakoś, nie wiem, sobie to ułożymy. Nie wiem po co, ale dobra. No. Może być. Dobra, i lecimy na następnego. Tego ładnie ścisnęliśmy. No, fart przy nagrywaniu. Jej, cieszę się. Może to będzie oznaczało jakąś dobrą taką pasę na YouTube. Dobra, i chyba jest gdzieś tam. Dobra, to ja się boję tam iść, bo tam chyba nie ma jak dojść jakoś tak zbytnio. Więc o. Ej, ja chcę tego blitza. Dobra, trudno. Dobra. Co, jakby w ogóle znaleźć tego gracza? On gdzieś jest tam, dobra. Więc chyba na górze raczej. Więc lecimy na górę. Prawdopodobnie... Nie no, zajebiście. Wręcz szampańsko. Dobra. Kurde, no jakby tam się dostać? O Jezu, hop, hop, jej. Ale skakać się jeszcze potrafi. <laughs> Dobra, mam drabinkę, ktoś nam zostawił. W sumie drabinkami byłoby można się jakoś dostać na górę, nie wiem, jakoś się nimi podsadzić. A to co to aktywny... A, nawet tego nie czytam, nie chce mi się.
Coś tak sądzę, że nie da się tam dostać. Nie, nie, nie. To ja sobie po prostu polatam po mapie. O, a tutaj jakiś coś się w sumie do nas zbliża. On jest po prostu nad nami. Jej. To ja na niego czekam. Ja sobie zejdę normalnie na dół. Ja sobie tam poczekam na jakiegoś sfela. Ja go zabiję, zatłukę, bezlitośnie. Ja ją urwę. Dobra. I tak, Jezu, mówiłem coś, zapomniałem. Dobra, może wrócę do tego, co mówiłem, że jest kilka po prostu sposobów na zdobycie widzów w tych czasach. Więc to jest oczywiście albo przekupienie, albo wypromowanie się przez innych. Oczywiście też istnieje takie coś jak fart, co u małej ilości ludzi się sprawdza. Na przykład, kurde. No po prostu ciężko jest się wybić dzisiaj na YouTubie, więc tak, postaram się, może uda mi się być czyimś przydupasem na tyle, żeby mnie chociaż trochę podpromował, więc no wiecie, będzie fajnie, może uda mi się wybić, może wybiję się kiedyś na tą większą skalę, będę was rozbawiał i w ogóle będę takim śmieszkiem, o zajebiście. A ja się tam męczyłem skakać. Aha. Kurde, ten cwel jakoś tak ciągle ucieka. Dobra, tam na dół, tam na dół, boję się zejść. Tam bym sobie chętnie wlazł, nie wiem po co. Ale tam chyba ktoś jest. Więc zajebiście, nie no. No to sobie raczej poczekamy na kogoś. Niech ktoś tutaj przyjdzie, niech ktoś się pomęczy, bo ja nie mam zamiaru siebie narażać, żeby tak nie sfailić na odcinku, chociaż tak pewnie będzie taki jeden wielki fail, o na przykład jak tutaj, a nie dobra, stąd da się wyjść. Myślałem, że już się nie da. Dobra, widzę skrzyneczkę, ja chcę tą skrzyneczkę, ja chcę ją dostać. Dobra, wyjdź mi tutaj. O, i mamy skrzyneczkę, gówno w niej, ale co tam, dobra, to takie rzeczy jak to sobie wyrzucimy, to sobie zostawimy, bo będzie można się podsadzić, to wyrzucimy. I dobra, a rybkę sobie zjemy, jak zgłodniejemy, wiecie, oszczędność jedzenia, o Jezu. Te cofki, normalnie na... Bez jaj. Oluju. Nie, no proszę. Więc fajnie, więc mamy cofki na Cube Game'ie, nie nowość. Jak ktoś grał, to wie. Dobra, o, przestały, całe szczęście. Więc tak, ja was spróbuję, nie no, tak przekupić, no wiecie, no, będę takim swaggerem na YouTubach, co ja was przekupię, to będzie takie coś, że, znaczy, Znaczy nie, ustalmy to, to nie będzie przekupstwo, to będzie wynagrodzenie za to, że mnie oglądacie. O, nazwijmy to tak. I po prostu dla aktywnych fanów, znaczy nie fanów, co ja mówię, widzów, po prostu będą takie nagrody w postaci kodów do Actiona, bo zakupiłem parę. Action, jeśli ktoś nie wie, to jest najlepszy program do nagrywania. On prawie w ogóle FPS-ów nie zżera, inaczej polecam gorąco. I tak, to nie jest reklama, bo oni mi nie płacą, no nie mają nawet po co, jak ja mam jeszcze 0 subskrypcji. No to wiecie. O dobra, tutaj już mamy ładny zapas jedzenia. Dobra, marcheweczki se zjemy. A chuj z tą oszczędnością teraz, dobra. I weźmiemy sobie te rybki jej. Dobra, odrzut nam jest raczej niepotrzebny, wolę to. I tak. O Jezu, już jakieś złudzenie miałem. Dobra. Więc tak, po prostu jakby wam to wytłumaczyć, najaktywniejsi widzowie, czyli ci, którzy lajkują, komentują, wiecie. No ogólnie ci, którzy się udzielają na moim kanale, po prostu dostaną ode mnie takiego actiona. O Jezu, mam nadzieję, że się ucieszą. Może to nie jest nic aż tak wielkiego, ale no ale zawsze może, nie wiem, możecie sobie to sprzedać, dać komuś, kto, dajmy, nie wiem, nagrywa jakiemuś swojemu, nie wiem, jesteście czyimś fanem, no to dajecie jemu, nie wiem, dajmy, jeśli on na przykład nagrywa jakimś marnym programem, no to może mu pomożecie w ten sposób. No wiecie, jest ogólnie sporo zastosowań na to, tylko trzeba to jakoś wykorzystać. Taki program kosztuje jeden tam około 90 zł, tam chyba bez 5 groszy, nie jestem pewien, przynajmniej jak ostatnio patrzyłem, a raczej jak kupywałem, no to tak kosztował. Więc tak, no wiecie, to jest po prostu, no jednak trochę hajsu jest, sobie zawsze już jakoś to wykorzystacie. Ja nie wiem, jak wy sobie już to sobie no sami myślicie sposób wykorzystania tego, więc no mam nadzieję, że się można to zbierać. O, można zbierać, zajebiście będą chlebki. O, dobra. A to wyrzucę. Dobra. Teraz trzeba znaleźć jakiś crafting. O, tutaj mamy enchanting table. Jakieś jabłuszka w ogóle, wszystko. A w sumie po co ja biorę takie śmieci? To jest na przykład mi niepotrzebne, to też, to też.
O, fajnie, fajnie. Zostaliśmy sam na sam z jakimś cfelem, więc weźmiemy tutaj może odrzut. Bo fajnie by było go zepchać. O, dobra, dobra. O! I dziękuję. Wygraliśmy arenkę. Zabiliśmy cfela. No, więc szczerze, dobra, taka jedna arenka była, nie wiem ile, o Jezu, zapomniałem sobie ustawić czegoś, żeby wiedzieć, ile to się nagrywa. Więc dobra, ja się z wami tutaj już będę żegnał. Mam nadzieję, że się podobało. Zostaw lajka, będą konkursy na moim kanale, oj dość często, bo przewiduję minimum jeden w miesiącu, znaczy nie, minimum dwa, dobra, zaszalejmy, co nie? I zanim oczywiście będziesz hejcił, że o, na pewno tak nie będzie, to sobie zostań ten jeden miesiąc, dajmy dla próby. I wiesz, i później sobie po prostu, jeśli nie będzie, to sobie odejdziesz. No. Albo na przykład w ogóle, nie wiem, jeśli jesteś hejterem, jeśli coś ci, albo po prostu jeśli coś ci się nie podoba na moim kanale, no to możesz zostawić tą łapkę w dół pod filmem, tylko uzasadnij, czemu zostawiasz, tak żebym mógł się poprawić, żebym wiedział, co wam nie pasuje, żeby, nie wiem, no, żebym po prostu mógł do was jak najlepiej trafić, tak żebym to ja szukał widowni, a nie widownia mnie, no. Więc dobra, ja się z wami żegnam, papatki i do następnego odcinka, razu, no do usłyszenia, więc no papa.